Małgosia Rozenek wydaje książkę o in vitro. Czy u nas jest potrzeba takiej książki?
Ja nie wiem, co Małgosia napisała, natomiast niewątpliwie jest potrzeba rozmawiania na temat in vitro, bo to jest nie tylko potrzeba bardzo wielu ludzi, którzy starają się o dziecko, ale także potrzeba odczarowywania pewnych albo wręcz zburzenia pewnych mitów, które wokół tego tematu narastają. Myślę, że wiedza solidna, a Małgosia zdaje się, że taką posiada na ten temat, nikomu jeszcze nie zaszkodziła.
I czyli wspierasz, popierasz tą inicjatywę in vitro ogólnie?
Ja nie wiem, co in vitro czy Małgosię, znaczy tak czy inaczej, ja nie wiem, o czym Małgosia napisała, natomiast
Właśnie o tym, żeby uświadamiać też Polaków, że to in vitro to nie jest nic złego, jak wiele osób.
ja nie wiem, czy do tego jest potrzebna książka, czy nie wystarczyłby artykuł, albo wbijanie dokładnie ludziom pewnych rzeczy do głów. Natomiast, drodzy Państwo, no, między nami są dzieci z in vitro.